Polska Akademia Fotowoltaiczna, Huawei, Bruk-Bet PV i Photomate. Specjalnie dla Was łączymy siły i organizujemy certyfikowane szkolenia dla instalatorów Huawei. Zapraszamy Was właśnie tutaj do Jabłonnej pod Warszawą, gdzie w Centrum Badawczym KEZO Polskiej Akademii Nauk przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. Sprawdźcie to sami.
Łącząc siły z Huawei i Photomate, Bruk-Bet PV rozszerza swoją działalność szkoleniową o certyfikowane szkolenia Huawei.
We współpracy z firmą Huawei stworzyliśmy specjalne centrum szkoleniowe i zachęcamy Państwa do wzięcia udziału w szkoleniach związanych właśnie z produktami firmy Huawei, do pogłębiania swojej wiedzy z zakresu fotowoltaiki, z zakresu magazynów energii, optymalizatorów i wszystkich produktów, zagadnień technicznych z tym związanych. W tym roku uruchomiliśmy cykl certyfikowanego instalatora. Po cyklu szkoleń, który odbędziecie Państwo tutaj na miejscu u nas, zdajecie Państwo egzamin i otrzymujecie Państwo certyfikat instalatora Huawei. W naszej sali szkoleniowej znajdziecie Państwo całą gamę produktową firmy Huawei, zarówno od serii Residential po serię Commercial i Industrial, po to, aby tą wiedzę wykorzystywać w praktyce w przyszłości już na istniejących instalacjach. Możecie Państwo skorzystać ze szkoleń dotyczących magazynów energii, optymalizatorów, falowników, ich konfiguracji, typowych problemów, które zdarzają się na instalacjach oraz jak sobie z nimi radzić.
Nauczymy Cię, jak poprawnie sprawdzić i uruchomić falownik, jak skonfigurować system w oparciu o optymalizatory, jak uruchomić i podpiąć system magazynowania energii Luna 2000, jak to wszystko potem skonfigurować, połączyć z wielką chmurą Fusion Solar 7.0. Wszystko tutaj jest na miejscu, jest to do dyspozycji i wszystko możemy dotknąć i przetestować w praktyce.
Zapraszamy do KEZO i udziału w szkoleniach Polskiej Akademii Fotowoltaicznej. Dzięki nim możesz zdobyć certyfikat instalatora Huawei.